Hejka widzowie, dzisiaj jest żużel Grand Prix Speedway i dzisiaj jesteśmy w Mailli. Greg Hancock. E, jedziemy w biegu trzecim e, z Mailli w Szwecji. Zaraz wam podam rywali. Tai Woffinden, Mikael Jepsen Jensen i Thomas Jonasson. Z toru pierwszego w kasku czerwonym jedziemy.
W czerwonym kasku Greg Hancock, w niebieskim Tai Woffinden.
E, w Mailli to już no dawno nie byłem.
Biały kask to Mikael Jepsen Jensen, a żółty Thomas Jonasson.
<laughs> E, wczoraj miał być, słuchajcie, film, ale no byłem długo w Rzeszowie.
Ruszyli!
E, no i już wczoraj nie dałem rady, jeszcze wczoraj byłem na rowerze, na borówkach.
Łokieć w łokieć. Równy start całej czwórki. Na prowadzeniu Tai Woffinden spada na ostatnie miejsce.
Nagrywałem z tego film, ale już za długa ta trasa była, a ja pojechałem o osiemnastej czterdzieści i wróciłem dwudziesta trzydzieści.
Mikael Jepsen Jensen wysuwa się na prowadzenie. Mikael Jepsen Jensen dał się wyprzedzić rywalom.
Eee, I no po prostu po tą górkę to było mi tak ciężko wyjechać.
Thomas Jonasson na końcu stawki.
Eee, I jak myślicie, pchałem rower, czy nie pchałem rower? Dajcie znać na dole w komentarzu.
Pierwszy Greg Hancock, tuż za nim Mikael Jepsen Jensen.
Dobra, na prowadzeniu Greg Hancock, za nim Mikael Jepsen Jensen, za nim Tai Woffinden, Thomas Jonasson.
Sytuacja zmienia się diametralnie.
Eee, no i po prostu już wczoraj filmu nie dałem na radę nagrać, więc dzisiaj ten żużel jest za wczoraj.
Jeszcze jedno okrążenie i poznamy zwycięzcę. Na prowadzeniu Greg Hancock. Łokieć w łokieć.
Eee, a potem nagram e, out, Farming Simulator e, dwadzieścia dwa.
Wejście w ostatni łuk.
Dobra.
Greg Hancock wygrywa.
Więc zwyciężył Greg Hancock, drugi Mikael Jepsen Jensen, Tai Woffinden, Thomas Jonasson.
To był fascynujący wyścig. Przed nami kolejna emocjonująca faza zawodów.
Na razie e, Greg Hancock jedzie bardzo dobrze i oby tak do końca dwadzieścia jeden punktów zdobyć. Myślę, że bez problemu zdobędziemy, no bo to krótki tor, bieg szósty już przed nami.
W czerwonym kasku Krzysztof Kasprzak.
E, a w nim wystąpi Krzysztof Kasprzak, no Greg Hancock, Chris Harris, Niels Christian Iversen.
W niebieskim Greg Hancock. Biały kask to Chris Harris, a żółty Niels Christian Iversen.
Dobra, i uwaga, i <laughs> wystartowali.
Wystartowali.
Dobra.
Niebezpieczna sytuacja.
O, jaki upadek.
Chris Harris jest wykluczony.
Tym razem to nie ja spowodowałem. Wykluczony Krzysztof Kasprzak i Chris Harris. Zobaczymy to na powtórce. Przynajmniej jakaś atrakcja. O, czekajcie, czy Krzysiu czasem nie za szybko? Czekajcie, bo mi się zdaje, że Krzysiu coś za szybko. Chyba ukradł start, no proszę. No jak ja byłbym sędzią, to bym dał mu chyba ostrzeżenie. Ale zaraz zobaczymy to na powtóreczce. Na czerwony kask patrzymy. Uwaga. No nie, jednak raczej Krzysiu nie dostaje ostrzeżenia. No, Harris i, Krzyś i Krzysiu polecieli. Więc jadę Greg Hancock i Niels Christian Iversen.
Od wewnętrznej stoją
Więc mecz, bieg we dwójkę, w dwuosobowym składzie, niebieski i żółty bieg szósty. Zobaczymy, jak mi teraz pójdzie. Uwaga, wystartowali. U, Hancock przespał start. Iversen na prowadzenie, ale to tylko chwilowo, bo uwaga, Hancock już wyprzedził Nilsa Christiana Iversena.
Nilsa Christiana Iversena. Nils Christian Iversen na prowadzeniu. Nils Christian Iversen pada na ostatnie miejsce.
Na pierwszym okrążeniu go połknął. No i teraz lecimy po zwycięstwo.
Greg Hancock na prowadzeniu.
Dzisiaj rymów nie będzie, no bo nie ma za dużo dymów, a w sumie już powiedziałem jeden dym, rym, <laughs> ale no może coś będzie, jakieś rymowanko na śniadanko już jest, więc jednak rymy są.
Nils Christian Iversen na końcu stawki. Greg Hancock na prowadzeniu. Nils Christian Iversen na końcu stawki.
No, więc no tak mi się spodobało i tak będę po prostu rymował,
Jeszcze jedno okrążenie i poznamy zwycięzcę. Greg Hancock od startu na prowadzeniu.
bo tak będę hamował.
Wejście w ostatni łuk.
No, no, no i czwarte okrążenie, Greg Hancock wygrywa z Nilsem Christianem Iversenem.
Greg Hancock wjeżdża na metę.
Czas pięćdziesiąt przecinek trzy zero trzy setne w Szwecji.
Bieg bez historii. Przed nami kolejna emocjonująca faza zawodów.
No dzisiaj dwadzieścia jeden punktów jest możliwe. E, bieg, uwaga, już wam mówię, który. Wyścig dwunasty, zaraz podam wam rywali.
Od wewnętrznej stoją Chris Holder, Matej Żagar, Greg Hancock i najbliżej bandy Troy Batchelor.
E, moimi przeciwnicy Chris Holder, Matej Żagar, Greg Hancock i Troy Batchelor. Zobaczymy, jak teraz, znaczy no w sumie teraz tak czy mi pójdzie dobrze, więc... Yy, dobra, jedziemy.
Wystartowali.
Troszkę start przespałem, ale ja zaraz ich załatwię już.
Nie najlepsze wyjście spod taśmy Grega Hancocka. Troy Batchelor.
Ajajaj, wow, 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 no i upadek, no niestety.
Greg Hancock jest wykluczony.
Ten, kto nie czyta gazety, coś mi teraz tym razem nie poszło. Zobaczymy na powtórce. Przynajmniej tym razem teraz się ja wywaliłem, bo coś słaby start już motocykl. Widzę, nie ma takiej mocy, muszę go podreperować, o, zahaczyłem o bandę i... No i wyścig dwunasty przerwany, więc dwadzieścia jeden punktów na pewno nie zdobędę, a w biegu dwunastym wygrał Matej Żagar, Chris Holder i Troy Batchelor.
Od wewnętrznej stoją Chris kolejność na mecie. Matej Żagar, Chris Holder, Troy Batchelor.
E, no zobaczymy, jak mi pójdzie w biegu piętnastym. E, muszę na pewno podreperować ciśnienie, przełożenie, maksymalne obroty silnika i moment obrotowy silnika. Dobra, więc jedziemy wyścig piętnasty, yy, a jego rywalami są, już wam mówię, Jarosław Hampel, Maciej Janowski, Greg Hancock i Jason Doyle, czyli sami upadkowicze.
Od wewnętrznej stoją Jarosław Hampel, Maciej Janowski, Greg Hancock i najbliżej bandy Jason Doyle.
Dobra, liczymy, że się wywali Jason Doyle albo Maciej Janowski. Najlepiej to jakby obaj się wywalili.
Taśma w górę.
To się mogło źle skończyć.
O, już chyba... A nie, myślałem, że Doilik się wywali i się pożali. O nie, Janowski na prowadzeniu.
To się mogło źle
O, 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 zahaczyłem Hampla. Ale Janowskiego muszę tutaj wyprzedzić. Dobra, podreperowany. I teraz Janosia wyprzedzamy. Głupie barany. No taki też rym.
Się wyprzedzić rywala.
Dym. Dobra, więc Greg Hancock poradził sobie z czwórką zawodników. Czyli wyprzedził Janowskiego, Hampla i Jasona Doyle'a, który się niestety jeszcze nikt nie wywalił.
Sytuacja zmienia się diametralnie.
Mogą wszyscy te trójka oprócz Grega Hancocka.
Jason Doyle.
Eee, dobra, i zaraz oczywiście nagrywam Farming Simulator dwadzieścia dwa. Nie powiem wam oczywiście, co ja już wiem. No i Greg Hancock wygrywa kolejny swój wyścig piętnasty. No bieg bez historii, moim zdaniem.
Przed nami kolejna emocjonująca faza
Dobra, bieg siedemnasty, mam dziewięć punktów. Jeszcze troszeczkę sobie podreperuję. Dobra. Eee, Okej, więc moimi rywalami są Andreas Jonsson, Dzika Karta, Nicki Pedersen i Greg Hancock.
Jonsson.
Bieg siedemnasty Grega Hancocka, który ma dziewięć punktów. O, ale teraz mi start wyższe, dobra.
To się mogło źle skończyć.
Jonsson i na prowadzeniu, ale to chwilowe. Dzika karta wy...
Dzika karta.
wyprzedzona. I Andreas Jonsson również, Pedersen na końcu stawki. No karta, uważaj se, uważaj.
Wyprzedza.
Ty se uważaj i Jonsson. Ty jak, jaki ten dzika karta naburzony, żeby wyprzedzić Hancocka, bo jest mega blisko. Czekajcie, bo on mi poza mną, no i mnie wyprzedził, ale tylko chwilowe.
Wysuwa się na prowadzenie.
No, ej, no czekajcie, bo ja tak jadę szeroko, a dzika karta wie jak wyprzedzać, a to nie.
Jeszcze jedno okrążenie i poznamy zwycięzcę.
Hancock na prowadzeniu. Pedersen w ogóle się nie liczy w tej stawce. Ale to dobrze, bo ja go nie lubię jak zwykle. Dobra, Greg Hancock już wygrywa, okej.
Wjeżdża na
Okay. Greg Hancock, dzika karta, Nicki Pedersen, u, Adrian Jonsson.
Przed nami kolejna emocjonująca faza zawodu.
Niestety Nicki Pedersen zdobył punkt. No i mamy półfinał pierwszy i ja wybieram tor drugi, czyli kask niebieski. E, dobra, okej. I jeszcze jedziemy jeden bieg, albo no zobaczymy. Dobra, więc moimi rywalami są Matej Żagar, Greg Hancock, Nils Christian Iversen i Chris Holder. Dobra, i uwaga. I jedziemy, o, znowu przyspał start. Dobra, no ale tak wolałem, bo nic nie słyszę.
Dobra. I musimy Chrisa Holdera i Iversena i Żagara połknąć. Dobra. Znaczy Holdera i Żagara. Ale teraz się zabieram za akcję. Ło, Iversena, jak mi tu Holder się pojawił. No i co, Iversen myślał, że sobie zawody wygrasz? Nie, nie, nie. Tutaj jest tylko jeden, czyli Greg Hancock, który ma w planach wygrać dzisiejsze zawody w Mailli w Szwecji. Co prawda bez dwudziestu jeden punktów, no ale bo jeden upadek był. No ale trudno, na prowadzeniu Greg Hancock, za nim Niels Christian Iversen, Matej Żagar i Chris Holder. Ale tu, o, jednak się zmieniło. Chris Holder wyprzedził Mateja Żagara, ale wygrywa Greg Hancock. Dobra. Więc Chris Holder, Niels Christian Iversen i Matej Żagar.
Zostały dwa miejsca.
Dobra, przechodzimy do finału, który zadecyduje, kto wygra. Ja mam nadzieję, że ja i wybieram tor trzeci, mm, a moimi rywalami są, już wam mówię. Okej, finał w Mailli. Dobra. Jarosław Hampel, Chris Holder, Greg Hancock i Nicki Pedersen. Dobra, ostatni bieg i zaraz nagrywam <laughs> kolejną grę. E, nigdy tak jeszcze nie było, no a czasami tak musi być. Dobra, i od razu ich tutaj o, papanikuś.
Lepsze wyjście spod
Dobra.
łokieć, łokieć.
I od razu wyprzedzam Holdera i Hampla. Dobra. Pozałatwiane. Okej, już Pedersen się nie liczy w walce. Znaczy mam taką nadzieję, bo Hampel i Holder e, no stoją mi wyprzedzi, ale mnie wyprzedzi, no proszę. Tutaj Hancock dzisiaj wygrywa zawody, bo prawie bym zjechał z toru, ale to się mi nie udało na szczęście. Dobra, ostatnie okrążenie w Mailli, Y Hancock na prowadzeniu, za nim Chris Holder, Jarosław Hampel i Nicki Pedersen. Nikusia nie będzie na podiumie, będzie Holder i Hampel i Hancock. Dobra, cztery dziewięć, cztery osiem, taki czas. Więc Greg Hancock wygrywa, za nim Chris Holder, ja za nim Jarosław Hampel i to była Mailla Greg Hancock, więc widzimy się zaraz na kolejnej grze w Farming Simulator dwadzieścia dwa, część chyba dwunasta, więc hej!